Tak nie można. Nie można, Klauduniu, tak, ja się wstydzę. No mów.
Tato, tato.
No słucham cię.
Chcę ci coś powiedzieć. Ciągle mówisz, mówisz, a mi nie dasz nic powiedzieć.
No to usiądźmy. Co masz mi do powiedzenia?
Dziecięce lata za mną już, dorosłą staję się. Tobie coraz trudniej, na swe ręce podnieść mnie. Nie jestem małym dzieckiem już, zabawką mówię cześć. Kochany tato, mym marzeniem jest
twym przyjacielem być, po prostu przyjacielem być.
Razem się bawić, razem też do kina iść.
Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, bez żadnych słów też rozumieją się.
którzy Pomogę ci, gdy będziesz znów naprawiał rower nasz i sprawdzę, czy pomimo lat kondycję jeszcze masz. Będziemy w piłkę grać, na bramce możesz stać, lecz musisz szybko ruszać się, bo brzuszek jeszcze masz.
Twym przyjacielem być,
po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być,
po prostu przyjaciółmi być,
którzy bez żadnych słów też rozumieją się. Pomogę ci, gdy pojedziemy ten czas. Ci znów jeszcze masz. Będziemy w piłkę grać, na bramce możesz stać, lecz musisz szybko ruszać się, bo brzuszek jeszcze masz.
Twym przyjacielem być,
po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się. Tak. Gdy Gdy autem wyruszymy w świat, pilotem będę twym. Przy tobie pewnie czuję się niestraszne nawet mgły. A gdy problemy mam, to radę sobie dam, bo zawsze mam tę pewność, że świetnego tatę mam.
Twym przyjacielem być,
po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się.
Twym przyjacielem być,
po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się.
Och. Dziecięcy wiek za tobą już, dorosłą stajesz się. Już jest mi coraz trudniej na swe ręce podnieść cię. Nie jesteś małym dzieckiem już, tak szybko mija czas.
Lecz on na pewno nie rozdzieli nas.
Oj nie, na pewno nie. I twym przyjacielem być, przyjacielem
po prostu być. Razem się bawić, razem też do kina iść.
Twym przyjacielem być,
po prostu przyjaciółmi być,
którzy bez żadnych słów
też rozumieją się.
Wszyscy razem. Twym
przyjacielem być, po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść.
Twym przyjacielem być,
po prostu przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów rozumieją się.
też I jeszcze raz. Twym
przyjacielem być, po prostu przyjacielem być. Razem się bawić, razem też do kina iść. Twym przyjacielem być, przyjaciółmi być, którzy bez żadnych słów też rozumieją się.
po prostu Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Moja córeczka Klaudusia.
Pany tatu.
Dziękujemy. Bochnia pozdrawia Gawłów.